Jezus jest barankiem paschalnym. To najmocniej widać w tym fragmencie z Księgi Wyjścia z dwunastego rozdziału, którą Jan przytacza na koniec. Kości jego nie będą łamane. To jest o baranku paschalnym, którego Żydzi zabijali w Egipcie w noc wyjścia. I jeden z przepisów mówił wyraźnie, że nie wolno im łamać jego kości. Ale też cała ta historia męki u świętego Jana jest tak napisana, żebyśmy zapamiętali, że Jezus umarł w dzień przygotowania Paschy. W tym fragmencie, któryśmy słuchali, aż cztery razy Jan to przypomina, że to jest dzień przygotowania, dzień przygotowania. Uczeni w piśmie, faryzeusze, arcykapłani nie wchodzą do pretorium, nie chcą być w jednym pomieszczeniu z poganinem Piłatem, bo chcą być czyści, żeby spożywać Paschę wieczór. Więc ten dzień cały jest dniem przygotowania Paschy, a wśród tych wszystkich ważnych przygotowań do Paschy najważniejszy był moment zabijania w świątyni baranków paschalnych, które potem pobożni Żydzi zabierali do swoich domów, żeby je spożyć w czasie Paschy. Wiecie, o której godzinie zabijano baranki paschalne w świątyni? O naszej godzinie piętnastej. Więc Jan robi wszystko, żebyśmy zapamiętali, że Jezus umarł w tej godzinie, w której w Jerozolimie, w świątyni zabijano paschalne baranki. Jezus jest barankiem. Taki jest w całej Ewangelii Jana. Jak sobie przypomniecie i otworzycie pierwszy rozdział Jana, to Jan Chrzciciel dwukrotnie pokazuje na niego i mówi: to jest baranek Boży. I tym określeniem się zaczyna życie publiczne Jezusa w Ewangelii Jana i tym określeniem się kończy. Jego kości nie będą łamane.